Cześć, tutaj Koniara Schleich. Chciałabym pokazać Wam mojego nowego konia, którego wczoraj kupiłam. Nie jest raz takiej samej jak Kalina, czyli jakiś trakener. No i wygląda tak od takiej strony, a z drugiej wygląda tak. No może przepraszam, że tak ciemno. No ale jest zachmurzono. I biurko mam w przeciwnej stronie od okna. I no, takie rzeczy. <clears throat> No. Koń jest piękny i to jest ogier. Chyba jest z nowej serii. Polecam do kupowania. Jest śliczny. Łaciaty. Tylko że on jest koloru takiego dziwnego. Na tyłku jest taki bardzo ciemno, taki prawie czarny. Kopyta tutaj ma już chyba czarne. Może tak prawie. Tutaj ma tak jakby jasno od siodła. A normalnie jest taki ciemnokasztanowaty. I ma grzywę, powiedzmy, że blond. <clears throat> Najśmieszniejsze w nim jest to, że kopyta mu wyglądają jak z drewna by były. I ma podkowę. No. Strasznie mi się podoba. I powiem wam, że opłaca się go kupować chyba w internecie, bo ja go kupiłam w Klifie i kosztował 33 zł. Kiedyś w Klifie kosztowały figurki 30. Oczywiście szare, bo on był z szarego. No a teraz podrożały o 3 zł. <clears throat> Wiem, że on mi się podoba. Śliczny. I powiem, że teraz najważniejsze, nie będzie już następnej części, nie będzie już następnej części mojego filmiku przygody Patrycji. No bo wszystko mi się pogubiło, te niektóre rzeczy. Bardzo przepraszam, ale zrobię za to następny filmik, może tak jutro, pojutrze. Zobaczy się. Może nawet dzisiaj zrobię. Dzisiaj być może przyjdzie do mnie koleżanka i być może zrobię filmik. No to na razie Koniara Schleich żegna, bo muszę posprzątać na biurku. Dobra, to pa.